Dawid, Dawid, Dawid! Ej, Dawid, to już się nagrywa. Miałeś zacząć od tego, że w tym roku nie będzie E trzy.
W tym roku nie będzie E trzy. Będą inne konferencje w podobnym czasie, bo nasze mózgi wiecznie żądne kolejnych zapowiedzi nie znoszą próżni. Swoje prezentacje zapowiedzieli już między innymi Xbox, w tym Bethesda, P C Gamer, a także Geoff Keighley, znany również jako Doritosowy papież. Latem tego roku nie będziemy się raczej nudzić, bo w końcu gdzieś ci wszyscy wydawcy muszą pokazać rzeczy, nad którymi pracują ich studia. Ale nie ma E trzy. Wiele złych rzeczy można powiedzieć o E S A, nie tym europejskim evencie speedrunowym, tylko tej firmie, która organizowała dotychczas targi E trzy w Los Angeles. W dwa tysiące dziewiętnastym na przykład wyciekły dane dziennikarzy z całego świata odwiedzających targi. Można było sobie pobrać plik Excela prosto ze strony E S A. I nasi wysłannicy mieli najwyraźniej nosa, bo nie wpisali swoich adresów, ale jak ktoś chciał wysłać zepsutą lodówkę pod adres kogoś, nie wiem, Newsweeka, to największym problemem było ogarnięcie zepsutej lodówki. Mało tego, okazało się wtedy, że to nawet nie był pierwszy taki przypadek, bo listy z poprzednich dwóch lat też dało się tak ściągnąć. Przeróżne kolejne wycieki, tak, serio, liczba mnoga, oraz nieudolne próby zbudowania cyfrowego E trzy w dobie pandemii pokazały, że E S A nie tylko niespecjalnie ogarnia gry i graczy, ale w ogóle internet. Ale nie da się ukryć, że już istniejąc i po prostu organizując te targi co roku, E S A spajało ze sobą świat gier. Od bardzo dawna brali w tym udział wszyscy duzi wydawcy, a parę lat temu wyłamało się Sony, które najwyraźniej uznało, że nie ma sensu dzielić sceny z innymi. A w tym roku, chociaż nie ma E trzy, jest inaczej. Ich konferencja z tego E trzy, którego nie ma, odbędzie się jeszcze dzisiaj, o ile oglądacie ten materiał w dniu premiery. Za nami też pierwsze tegoroczne przecieki typu napisałem pierdoły i zrobiłem im krzywe zdjęcie, żeby wyglądało legitnie. To mój ulubiony rodzaj plotki, bo każdy z was może ją sobie zrobić w jakieś pięć minut i mieć dużą szansę, że podchwyci ją YouTube i media growe. Bonusowe punkty, jak jeszcze te pierdoły wydrukujecie i dopiero zrobicie zdjęcie. Dobra, ale do rzeczy. Zanim napiszecie komentarz, ja wiem, że E trzy to zwykły marketing, a każde przesadne hypowanie się ale jakoś nigdy nie potrafiłem podchodzić do E trzy cynicznie.
Zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Nawet jeśli coś ostatecznie miało mnie rozczarować, to wiecie, jak mogło mnie nie przepełnić szczęście, kiedy zapowiedziano nowego Golden Suna? No, nie mogło. W tym momencie znowu czułem się jak dziecko przeżywające przygodę życia na małym, niepodświetlonym ekranie Game Boya Advance. Mam masę świetnych wspomnień związanych z E trzy, więc w obliczu zbliżających się konferencji i braku tej klamry spinającej je w jedno wydarzenie, musiałem wam nagrać taki materiał. Zacznijmy od tego, że w ogóle pracuję w C D Action właśnie ze względu na E trzy. Na C D Action kropka P L był potrzebny dodatkowy newsman, bo E trzy to dla gierkowych newsroomów bardzo burzliwy czas. Niektóre konferencje mają takie tempo, że newsmeni siedzą po nocach i w ekspresowym tempie przez kilka godzin klepią newsa za newsem, czasami w strasznym chaosie. Między innymi dlatego niektóre momenty z historii E trzy, o których pogadamy za chwilę, zapadły mi tak mocno w pamięć. O tym już chyba kiedyś pisałem, ale kiedy prowadzisz relacje z konferencji albo napierniczasz te newsy, przeżywasz całe to wydarzenie jakby bardziej, bo nie tylko oglądasz, ale aktywnie bierzesz w nim udział. Przynajmniej ja tak mam. No ale dobra, lećmy z tym koksem.
E trzy.
Wideo recenzja.
W E trzy chodzi o zaskoczenia, dlatego być może najlepszą konferencję miało Sony w dwa tysiące piętnastym. Rozgryźli kod, zrozumieli, o co biega w tej całej zabawie. Ale do tej pamiętnej imprezy jeszcze przejdziemy. Na pewno dużo do myślenia dała im konferencja z E trzy dwa tysiące dziesięć. Odrobina kontekstu, PlayStation trzy było dziwną konsolą. Nie dla zwykłego użytkownika, tylko dla deweloperów. Miało nietypową architekturę, która po prostu utrudniała im życie. Gabe Newell z Valve w dwa tysiące siódmym roku, czyli jeszcze przed ewolucją Świętego Mikołaja, ochoczo i otwarcie krytykował P S trzy jako platformę, na którą tworzy się gry. Mówił wprost, że to strata czasu.
The PlayStation three makes my life as a software developer much harder.
Nie był w tej opinii odosobniony, wręcz przeciwnie. Prawie każdy deweloper w tamtych czasach powiedziałby wam to samo. Chyba że podpisał N D A i musiał milczeć. Ale Newell na parę lat stał się taką trochę twarzą hejtowania PlayStation trzy. Przyszło więc E trzy dwa tysiące dziesięć, konferencja Sony.
Stand by for an important announcement from the Aperture Science Emergency Surprise System. Deploying surprise in three, two, one.
A kto to przyszedł?
Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
Gabe Newell wszedł na scenę i powiedział, że co prawda wcześniej nie szczędził gorzkich słów na temat P S trzy, ale teraz są z Sony ziomkami, dziękuję im za to, że go nie pobili, a Portal dwa na P S trzy będzie najlepszą konsolową wersją Portala dwa. A skoro mówimy już o E trzy dwa tysiące dziesięć, planowaliście ostatnio iść do kina? Na Marvela? A może jesteście ambitni i zainteresował was jakiś peruwiański dramat o trudach dojrzewania? Pozwólcie, że przedstawię wam alternatywę dla prawdziwych intelektualistów. Sztukę przez wielkie O, jak o ja pierdolę, co tu się od... Godzina czterdzieści. Tyle trwa największe dzieło kinematografii, znane również jako konferencja Konami na E trzy dwa tysiące dziesięć. Rozumiem, że nie każdy z was ma tyle czasu i pieniądze na terapię, bo z tego doświadczenia nie wychodzi się bez uszczerbku, więc naprawdę polecam obejrzeć chociaż kompilację najlepszych momentów. Konferencja zaczyna się od prośby organizatora do publiczności, żeby zamknęła mordy, bo to się wszystko kameruje i potem będzie to wasze stękanie, czy co tam chcecie z siebie wydawać, słuchać w internecie. A bardzo byśmy tego nie chcieli. I po tak miłym wstępie jest już tylko lepiej. Problemy techniczne, nieudolne czytanie z promptera znajdującego się gdzieś tam, jacyś kurwa wrestlerzy udający, że się biją. Coś jeszcze gorszego niż tańcowanie na scenie konferencji Ubisoftu, czyli udawanie tańcowania na scenie Konami. Więcej wrestlerów udających, że się biją. Ten słynny wzrok śmierci podczas prezentacji Silent Hilla. Jakieś sztuczki magiczne? No i oczywiście symbol całej tej konferencji, czyli
One million troops. Love you guys.
po tych wszystkich biednych prezentujących widać, że zdają sobie sprawę z tego, jak żenujące jest całe to wydarzenie. Nawet jeśli nie wiedzą jeszcze, że ich twarze będą się do końca świata kojarzyć właśnie z nim. I strasznie mi ich szkoda. Na przykład Tak Fuji, ten człowiek od One Million Troops, to przemiły, Bogu ducha winny koleś. Jak zwykle w takich sytuacjach winny jest ktoś, kogo nawet nie zobaczyliśmy.
Wydawca, organizator, ktoś za kulisami. Podobnie było w dwa tysiące szesnastym na konferencji E A. Teraz już tak nie jest, ale kiedyś spotkania E A dotyczące organizacji konferencji na E trzy wyglądały tak. Dobra, ja nie wiem, no coś trzeba, coś trzeba wymyślić na to E trzy. Pomyślmy może, co lubią gracze. Nie wiem, celebrytów? I cyk, wiadomo, że ty, ja, my, wy, oni, wszyscy oglądamy E trzy po to, żeby zobaczyć Zaca Efrona, Jamiego Foxxa, Terry'ego Crewsa i Snoop Dogga. Swoją drogą, ale to tak już abstrahując od sedna, to nawet całkiem niezły dobór celebrytów, to bardzo spoko ludzie są. A najbardziej spoko był Snoop Dogg podczas E trzy dwa tysiące szesnaście. Gdybym miał wymienić jeden najulubieńszy, najlepszy, najdoskonalszy moment w historii E trzy, należałby on właśnie do niego. Snoop miał podczas targów z grupą innych szczęśliwców grać w Battlefield jeden. Zapytany przed całym wydarzeniem, czy się stresuje, powiedział, że nie, bo ma tajną broń, ale nie może powiedzieć jaką. Tajemnica wyjaśniła się później, kiedy na przebitce ujrzeliśmy go grającego z wielkim, odpalonym gibzdylem w ustach. Na oficjalnym streamie Electronic Arts. Co ciekawe, Snoop Dogg wystąpił też w najlepszej obrazkowej reklamie w historii, tej z zapalniczką, idealną do świeczek i nie tylko, jeśli wiesz, co mam na myśli. Ale wróćmy do E trzy. Specjalne miejsce w moim serduszku mają oczywiście konferencje Nintendo. Prawie rok w rok działo się na nich coś epickiego. I w tym pozytywnym sensie i może nie negatywnym, ale... Ale nie każde Nintendowe E trzy było jak prezentacja Wii Music na E trzy dwa tysiące osiem. Trzeba im oddać, że wiele razy podchodzili do swoich konferencji bardzo kreatywnie, angażując na przykład zaskakujących twórców. W dwa tysiące czternastym zgłosili się do Mega sześćdziesiąt cztery, tak, tych Mega sześćdziesiąt cztery, i pozwolili im napisać i wyreżyserować materiał zapowiadający konferencję. W materiale Reggie, ówczesny prezes Nintendo of America, zabija niesforną pracownicę laserami z oczu.
Lol, ale głupie.
A samą prezentację stworzyli im twórcy Robot Chicken, animowanego serialu dla dorosłych. W niej z kolei Reggie zabija dziennikarza pytającego, kiedy dostaniemy oficjalną lokalizację Mother trzy. W dwa tysiące piętnastym wstęp do prezentacji poprowadziły Muppety. Oryginalne Muppety stworzone przez twórców Muppetów z Jim Henson Studios. I to były naprawdę fajne eventy, ale skoro tak już się skupiamy na Reggie, to świat zapamiętał przede wszystkim konferencję z E trzy dwa tysiące siedem, a konkretnie ten moment tuż przed prezentacją Wii Balance Board, czyli takiej wagi do sterowania ruchowego.
My body is ready.
Tak, to stąd wziął się ten tekst. No dobrze, zostały nam do omówienia jeszcze dwie konferencje. Wcześniej obiecałem, że wrócimy do występu Sony na E trzy dwa tysiące piętnaście. Co to była za konferencja? Powszechnie uważa się ją za najlepszą w historii, a przynajmniej jedną z najlepszych. Wspomniałem już, że E trzy ma to do siebie, że nie sposób mi się nie hypować. I dotyczy to nawet sytuacji, kiedy zapowiadane są długo wyczekiwane gry, na które ja sam nie czekałem. Bo wiecie, jak Keanu wszedł na scenę podczas konferencji Xboxa, to ekscytację odczuwałem bardzo osobiście. Wiedziałem, że będę w to grać i bardzo lubię Keanu, jak wszyscy, Ale to mogłoby się wydarzyć podczas dowolnego innego eventu. A na E trzy dwa tysiące piętnaście, podczas konferencji Sony, zapowiedziano trzy ogromne bomby. Trzy gry wyczekiwane od tak dawna, że najstarsi górale już dawno machnęli ręką i nie wierzyli w ich nadejście. Podczas jednej konferencji zobaczyliśmy Shenmue trzy, kontynuację historii uciętej w dwa tysiące pierwszym roku, która nabrała statusu absurdalnie już kultowego, The Last Guardian, grę twórcy Shadow of the Colossus, którą zapowiedziano osiem lat wcześniej i wszyscy już byli pewni, że gra nigdy się nie ukaże. No i Final Fantasy siedem Remake. Nad tą zapowiedzią już się spuszczałem w innym materiale, ale właśnie takimi trailerami powinno się zapowiadać wyczekiwane gry. Sam miałem ciarki, chociaż do siódemki próbowałem podejść dwa razy i nie udało mi się jej zmęczyć. Ale taka jest magia E trzy. Jarasz się, bo wiesz, jak ważne to jest wydarzenie dla branży gier w ogóle, nawet jeśli nie dla ciebie osobiście. Oglądasz na żywo coś, co przejdzie do historii. Do historii, chociaż w zupełnie innym stylu, przeszła też konferencja Xboxa z E trzy dwa tysiące trzynaście. Ci, którzy pamiętają, o co chodzi, wiedzą, że przed tym seansem warto zapiąć pasy. Trudno mi nazwać ten moment ulubionym, bo mowa o tym złym rodzaju cringe'u. Nie takim towarzyszącym konferencji Konami w dwa tysiące dziesiątym, tylko takim, który odczuwa się oglądając obrady Sejmu. Ale na pewno jest to moment pamiętny. Cała ta konferencja i wszystko, co się wokół niej działo, była gigantyczną wtopą Microsoftu. Strzelili sobie w stopę, a potem w kolano i to granatnikiem, więc i efekt był taki, że cały oddział Xboxa prawie się wykrwawił. Microsoft ogłosił, że każda gra na Xboxa One będzie powiązana z kontem Xbox Live, w tym te pudełkowe. I konsola będzie przed uruchomieniem sprawdzać, czy jesteśmy właścicielami, więc zawsze musi być podłączona do internetu. Inaczej nie pogramy. Tak się oczywiście ostatecznie nie stało, w każdym razie nie w tak oburzającym zakresie, ale internet zawrzał. Nie pomogło to, że podczas E trzy ówczesny szef Xboxa, Don Mattrick, w wywiadzie z Doritosowym papieżem powiedział, że jak nie macie internetu, to kupcie sobie Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Po dziewięciu latach ten problem może nam się wydawać znacznie mniej poważny, ale nawet teraz, nawet w Polsce, która ma naprawdę rozwiniętą infrastrukturę internetową, nie każdy człowiek ma dostęp do internetu. A wtedy było jeszcze gorzej. Na pewno głupotą byłoby przypisywać temu jednemu wydarzeniu całą porażkę Xboxa w poprzedniej generacji konsol, ale jeszcze głupiej byłoby wierzyć, że na nią nie wpłynęło. Tym bardziej cieszy ten zwrot o sto osiemdziesiąt stopni w ostatnich latach. Aha, no i wiadomo, tak naprawdę to najlepszym momentem z E trzy jest prezentacja Breath of the Wild z dwa tysiące czternastego roku. Nie zapraszam do dyskusji. E trzy is dead.
Jak to zdech?
No, może nie do końca, bo parę konferencji i tak odbędzie się pomiędzy dziewiątym a dwunastym czerwca, ale zabraknie w tym roku E A, a Ubisoft i Nintendo nadal, do teraz kiedy to nagrywam, nie ogłosiły żadnej prezentacji. I tak to się żyje u nas w Gierkowie. Może kiedyś wrócą dobre czasy. A na razie wbijajcie na C D Action kropka p l, gdzie pojawią się wszelkie informacje z tegorocznych konferencji. I do zobaczenia.
Pozdrawiam, buzi, nara.